Witam wszystkich w nietypowym filmiku. Jest to filmik konkursowy, w którym chcę dać komuś portal. Taka gra, pewnie dużo ludzi ją zna. Mam ją właśnie teraz pokażę na Steamie, w ekwipunku. A konkurs będzie polegać na tym, że trzeba zasubskrybować kanał, dodać komentarz i dać lajka. Komentarz może być byle jaki. Tam jak mało ludzi się zgłosi, to nic nikt nie wygra, a jak więcej, to oczywiście wylosujemy potem specjalną stroną, żeby nie było, że to jest oszustwo. Więc konkurs będzie trwać do, uznajmy, że 25 lipca i wtedy wstawię filmik ten, w którym pokażę, kto wygrał ten konkurs. Więc dawajcie lajki, suby i komentarz byle jaki, a możecie wygrać grę. To na razie.